Witam Was serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować Wam nowy typ ładowarki dostępny u nas na sklepie. Jest to absolutna nowość. No, rzeczywiście ładowarka na pierwszy rzut oka wygląda kosmicznie, można powiedzieć. Absolutnie futurystyczny design, kolorowy wyświetlacz. Mała, zgrabna, stosunkowo niedroga. W, bardzo dobre parametry, no pięćset watów, dwadzieścia amperów. Powiem szczerze, że jestem zdumiony, czy to maleństwo wydoli, czy, czy jest w stanie ładować naprawdę przez dłuższy czas takim prądem, ale no skoro producent tak napisał, widocznie ktoś to już wcześniej testował. No ja niestety nie mam tutaj warunków, ani akumulatora, ani odpowiedniego zasilacza, żeby ładować tak dużym prądem, więc tutaj nie będę się skupiał na maksymalnych osiągach tej ładowarki. W każdym razie chciałbym przybliżyć tylko jej budowę i użytkowanie. Dobrze, co znajdziemy w samym pudełku? Pudełeczko małe, kompaktowe, ładowarka, jak widzicie, no, wygląda to dosyć imponująco, nic wielkiego, jedno pokrętło. Zaraz ja sobie ją wyjmę. No, producent oczywiście nas nie rozpuścił. <clears throat> No i jedna karteczka, zasadniczo można powiedzieć specyfikacja ładowarki. Jak widać, praktycznie każdy rodzaj akumulatora jesteśmy w stanie nią naładować, włącznie z akumulatorami typu L I H V. Ładowarka od jeden do sześć S. Co mamy? pięćset watów mocy przy ładowaniu. Przy rozładowywaniu to jest piętnaście watów. Balansowanie jeden amper na cele. Port U S B. Producent podaje tutaj dwa przecinek jeden ampera i pięć woltów, czyli podejrzewam, że wyjście U S B dostępne w tej ładowarce będzie służyło do ładowania małych podręcznych baterii właśnie ładowanych z portu U S B. Czyli no jest to też uśmiech w stronę klienta, bo nie każdy ma zawsze laptopa pod ręką, więc <clears throat> myślę, że możemy spokojnie przeboleć brak komunikacji przez U S B. Dobrze, przejdźmy do prezentacji samej ładowarki. Ładowareczka, jak już wspominałem, bardzo przyjemna, kompaktowa, niewielka. Z tyłu mamy złącze zasilające, nowość w ładowarkach, bo generalnie zawsze używało się złącz okrągłych typu pięć i pół milimetra. Jest to pierwszy model, w którym widzę, że zastosowano złącze X T sześćdziesiąt, zresztą z dobrym, jest to moim zdaniem dobry pomysł, gdyż, gdyż jest to naprawdę bardzo dobre łącze.
Ma dobrą przewodność, jest, zawsze styk jest pewny i, i nic nie iskrzy i, i nie ma żadnych takich problemów tego typu. Co tutaj mamy? Wyjście na baterię, czyli wyjście ładujące na baterię, też typu X T sześćdziesiąt. Wyjście na balanser. <clears throat> Dosyć nietypowo to wygląda. Nie wiem, czy to widać. O, teraz może będzie widać. Dosyć nietypowo to wygląda, ponieważ mamy same piny. <clears throat> Złącze U S B i złącze Link, które służy do aktualizacji oprogramowania tej ładowarki. Czyli już wiemy, że złącze port U S B będzie <clears throat> nie będzie portem komunikacyjnym, jak to zwykle bywało, tylko będzie to zwykły port do ładowania mniejszych akumulatorków. Wrócę jeszcze do złącza, do balansera. Jest to dosyć nietypowe rozwiązanie, bo w ładowarkach typu iMAX B sześć, jak mi się uda, to Wam to pokażę. <clears throat> Już sekundkę. Już mam. W ładowarkach typu iMAX B sześć mieliśmy każdy rodzaj akumulatora miał odrębne złącze. One co prawda wewnętrznie były połączone ze sobą, ale no, mieliśmy do każdego typu akumulatora osobne złącze. Do ładowarek typu T sześćset dziesięć, T sześćset dziewięćdziesiąt z kolei producent stosował podobne łącze i stosowaliśmy tego typu adapter, który rozdzielał nam z jednego pełnego gniazda sześć S na poszczególne typy baterii od dwa do sześć S. I teraz fajna rzecz w tej ładowarce, że pasuje i taki adapter, czyli możemy sobie podłączyć balanser przez ten adapter, żeby mieć troszeczkę dłuższe wyjścia do akumulatora, lub ewentualnie możemy, ja tutaj mam jakieś przykładowe akumulatorki, możemy podłączyć też bezpośrednio balanser do ładowarki, też wszystko siedzi pewnie, mamy jeszcze wolne miejsce. Każda wtyczka balansera typu X H będzie do tego złącza pasowała. Bardzo fajne rozwiązanie, zbęd-, nie ma zbędnych kabli, jest to dosyć mobilne urządzenie, jak widać. Przycisków nie mamy, joysticka nie mamy, mamy jedno pokrętło wielofunkcyjne i tyle. Jeszcze co ważne, chciałbym, żebyście to widzieli. No może nie będzie tego zbyt dobrze widać. W każdym razie no, ładowarka wyprodukowana jest przez firmę Yuki Model w Niemczech, czyli producent dosyć solidny, swojego czasu bardzo znana i, i lubiana firma modelarska. No, dzisiaj już troszeczkę mniej spotykana na rynku, aczkolwiek jej produkty, jak widać, jeszcze pokazują się.
Cooler bardzo fajnie zabudowany na podniesieniu, że, że wentylacja powietrza jest zapewniona. Pod nim dosyć solidny, może nie widać tego dobrze na kamerze, ale, ale, ale jest pod nią umieszczony dosyć sporych rozmiarów radiator, no oczywiście jak na możliwości tej obudowy. Więc wygląda na to, że ładowarka jest dosyć solidnie wykonana. Myślę, że będzie też równie dobrze się sprawowała w użytkowaniu. No cóż, przejdźmy zatem do testów. Ja będę używał zasilacza z laboratoryjnego. Przygotowałem sobie tutaj kilka rzeczy. No oczywiście X T sześćdziesiąt nie da się, nie da się pomylić kolejności. Mamy dźwięki powitalne, wyświetlacz też się nam obudził. Co tutaj mamy? No w tej chwili w zasadzie nic, oprócz tego, co jest fajne, że ładowarka od razu pokazuje nam podgląd na yy, złączu balansera. W tym momencie nie mamy podłączonej żadnej baterii, ale już Wam to pokażę. Ja może użyję sobie tego adaptera z, z ładowarki typu T sześćset dziesięć, bo rzeczywiście jest fajne to, że te przewody są dosyć długie. Można sobie spokojnie baterię podłączyć bliżej siebie, żeby, żeby Wam to pokazać. <clears throat> Podłączam sobie baterię typu trzy S, samo złącze balansera. Jak widzicie, dostajemy odczyt <clears throat> tylko na dwóch celach, czyli coś z baterią jest nie bardzo. Jeszcze tutaj użyję miernika, który pokazywałem Wam w poprzednich odcinkach. Są to, dodam tylko, że to są bardzo dokładne mierniki. No, jak widzimy, rzeczywiście z baterią jest coś nie tak. Pokazuje tylko dwie czynne cele, czyli jedna cela praktycznie już jest na wykończeniu, praktycznie nawet jest niewykrywalna. No jak widzimy, dwa dziewięćdziesiąt osiem i trzy pięćdziesiąt siedem. Sprawdźmy teraz, jak to się ma z miernikiem tej ładowarki. dwa dziewięćdziesiąt siedem, trzy pięćdziesiąt sześć. Na tej podstawie yy, twierdzę, że jest to bardzo dokładne urządzenie pomiarowe. Już ja sprawdzę jeszcze inny pakiet może, jakiś sprawny. Tutaj mamy cztery szesnaście, cztery siedemnaście i cztery siedemnaście. Sprawdźmy teraz, jak to się ma do naszego przyrządu wzorcowego. No idealnie można powiedzieć. Czyli spokojnie można zaufać urządzeniu pomiarowego, pomiarowemu tej ładowarki. Dobra, zobaczmy <clears throat> Co dalej? Czyli menu główne. <clears throat> Przepraszam. Mamy fajna, fajną rzecz w iMaxach, na przykład w ładowarkach typu iMax, czy nawet w tych późniejszych dotykowych, pierwszych dotykowych T sześćset dziesięć, T sześćset dziewięćdziesiąt. No, żeby sprawdzić, jakie mamy na szybko napięcie na poszczególnych celach balansera, no niestety musieliśmy ładowarkę uruchomić w tryb ładowania bądź też balansowania, żeby dowiedzieć się, jakie, ma, jakie mamy napięcie na akumulatorze. Świetna rzecz, przydatna nawet na lotnisku, kiedy powiedzmy na szybko potrzebujemy sprawdzić sobie stan naszej baterii. No nie mamy powiedzmy buzera czy tam miernika podręcznego, nie wiem, nie chce nam się czekać. Mamy bezpośredni, szybki i czytelny odczyt. Świetna rzecz. Dobrze, przejdźmy zatem do, do ładowania. Podłączamy sobie nasz balanser. Yy, ładowanie. Już gdzieś tu miałem przygotowany kabelek, przewód, znaczy się, podłączamy do bocznego, do bocznego złącza X T sześćdziesiąt. Zawsze pamiętajcie, żeby dobrze sprawdzać biegunowość baterii, żeby nie, nie mieć niespodzianek. Dobrze, przejdźmy do menu. Co nam tu producent udostępnia? Znowu nowość, kolejna nowość w, w ładowarkach. Wejdziemy sobie w menu zadań. Widzicie, mamy podane tylko trzy funkcje. Charge, Discharge, Storage, czyli ładowanie, rozładowanie i przywracanie do stanu fabrycznego, czyli do połowy naładowania. Fajna funkcja do przechowywania akumulatorów na zimę. Nie puchną wtedy, nie niszczą się i, i generalnie są to najlepsze warunki do przechowywania akumulatorów typu LiPo i, i innych pokrewnych litowych. Nie mamy funkcji balance ani balance charge, jak to występowało zwykle w poprzednich typach ładowarek. Producent uprościł tutaj troszeczkę sprawę. Każda z tych funkcji działa z balanserem, ale w warunku tylko w przypadku, kiedy mamy podpięty balanser do złącza balansującego. Czyli funkcje charge, discharge i storage działają z balansowaniem, kiedy są w, kiedy bateria ma podłączony balanser. Natomiast kiedy balanser wypniemy ze złącza, funkcje charge, discharge, storage działają nadal, natomiast nie mamy już wtedy funkcji balansowania, a jedynie samo ładowanie. Ustalamy sobie kolejną rzecz, typ baterii, czyli LiPo cztery dwadzieścia na cele maksymalnie. Określamy liczbę cel. Tutaj akurat mamy trzycelowy akumulator. Zresztą podejrzewam, że ładowarka sama to rozpoznała w momencie, kiedy miałem podłączony balanser. Przejeżdżamy sobie na pozycję start.
No właśnie, i to jest teraz ten moment. Mamy niepodpięty balanser do ładowarki i ładowarka jeszcze raz pyta nas, czy na pewno chcemy ładować baterię bez podłączonego balansera, czyli, czyli bez balansowania. No, załóżmy, że chcemy. No i elegancko wszystko nam się ładuje. Mamy bardzo ładnie pokazany prąd ładowania, pojemność baterii, czyli, yy, czyli prąd, jaki do baterii nam wchodzi. Od razu dostajemy informację o temperaturze, o napięciu, moc. Tutaj mamy na górze czas ładowania. No, model ładowarki to nas akurat nie istnie, nie interesuje. I tutaj znowu nowość, kolejna, dosyć fajna, by procentowy stan zaawansowania ładowania, procesu ładowania. Czyli na tej podstawie ładowarka sobie określa, jakie napięcie ma na poszczególnym, na, na całym akumulatorze i ona na tej podstawie określa, w jakim procencie zaawansowania jest cały proces ładowania. Świetna rzecz, bardzo przydatna. Żadnych wodotrysków, same konkretne nowości. Przerwię na chwileczkę ten proces. Teraz zrobimy to samo, tylko z podłączonym balanserem. Dostajemy odczyt. Wchodzimy sobie. <clears throat> Tu mamy dobrze wybrane ładowanie. Prąd zero przecinek siedem. Wciskamy start. <clears throat> Nic się nie zmieniło, oprócz tego, że mamy podgląd na poszczególne cele naszego akumulatora. Pasek naładowania dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Prąd, jak widzimy, cały czas zero przecinek siedem. Jednostki, czyli trzy miliamperogodziny weszły do akumulatora. Więc poczekamy na dokończenie procesu ładowania. Myślę, że powinno się to zaraz zakończyć. Migająca kontrolka, jeszcze fajna rzecz, że ładowarka cały czas coś robi. Szczególnie jest to przydatne, jak ładowarka leży gdzieś pod stołem w ciemnym pokoju, a my jesteśmy zajęci czymś innym, bo wtedy szybki rzut okiem pozwala nam ocenić stan, aktualny stan pracy urządzenia.
No, dostaliśmy informację. <clears throat> W tej chwili wyświetlacz zmienił kolor, podobnie jak kontrolka na zielony, to znaczy, że wszystko jest ok. Akumulator jest naładowany, jak widzimy jest cztery dwadzieścia na każdej celi. Zakończono ładowanie. Sprawdźmy jeszcze dla porównania baterię na naszym wzorcowym przyrządzie. Czy rzeczywiście jest no delikatnie przeładowana. cztery dwadzieścia jeden na każdym ogniwie. Myślę, że to jest do przyjęcia. No taką różnicę jesteśmy w stanie przyjąć. Gdyby to było więcej, to byłoby to mocno niepokojące. Natomiast cztery dwadzieścia jeden nie ma tragedii. Natomiast akumulator, no mamy pewność, że akumulator jest dobity do granic praktycznie i więcej naładować się go po prostu nie da. Ja myślę, że to jest bezpieczna granica. Więc co? Yy, jeszcze raz zobaczmy, co my tam ewentualnie. No, jak widzicie, no dosyć fajnie kolorami sygnalizuje. Kolor wyświetlacza pokazuje yy, dany status ładowarki. No, fajna rzecz, możemy akurat podczas pracy sobie zmieniać prąd ładowania. No, w tym przypadku nam to wiele nie pomoże, ponieważ ładowarka już jest, dałem jej ponowne ładowanie tego samego akumulatora. Ona zasadniczo to już, można powiedzieć, tylko ładuje prądem konserwującym, czyli bardzo małym, po prostu wyrównuje w zasadzie same, same cele pomiędzy sobą, czyli, czyli dokonuje balansowania. Dobrze, wyjdźmy z tego menu. Co my tu jeszcze ewentualnie możemy podejrzeć? W zasadzie nie mamy tutaj nic więcej. Czyli, czyli jest po prostu to, co jest nam niezbędne. Nie ma żadnych wodotrysków, gadżetów, ani, ani rzeczy, które generalnie utrudniają życie. No, spróbujmy jeszcze dać taki większy prąd. Ciekaw jestem, czy nie ma tutaj korekty. Nie ma. Nie ma korekty, ponieważ ładowarki typu T sześćset dziesięć i T sześćset dziewięćdziesiąt miały jeszcze Chińczyk dawał możliwość skorygowania maksymalnego napięcia dla wszystkich celi. Było tam takie dodatkowe menu, które można było delikatnie oszukać komputer ładowarki, żeby nie przeładowywała. Natomiast no tutaj widzę, że producent jest bardzo pewny pomiarów na złączach balansera w tej ładowarce. No i w sumie słusznie, bo powiem szczerze, że że jeszcze nie spotkałem w swojej karierze ładowarki, która by ładowała do tego poziomu. Z reguły ładowarki typu iMAX B sześć czy pokrewne niedrogie ładowarki generalnie pokazują cztery dwadzieścia, natomiast często możemy się spotkać przy zmierzeniu baterii zaraz po ładowaniu, że napięcie na poszczególnych celach balansera, yy, celach balansera to około cztery czternaście do cztery siedemnaście wolta, więc tutaj no, pewna asekuracja ze strony producenta. Natomiast w przypadku tej ładowarki no rzeczywiście jest to zgodne z prawdą, czyli, czyli, czyli miernik jest bardzo dokładny. Cóż, podsumowując, o, widzicie, przez przypadek wszedłem w jakieś dodatkowe menu, tylko teraz, aha, czyli przez dłuższe przyciśnięcie pokrętła wchodzimy w funkcje specjalne. No właśnie, i tutaj możemy sobie jeszcze pogrzebać. Dla tych, którzy, którzy, którym nie wystarczą standardowe ustawienia fabryczne, no, mamy tutaj dodatkowe menu, czyli podajemy maksymalny, maksymalną moc naszego zasilacza, z którego zasilamy ładowarkę, minimalne napięcie wejścia, czyli próg alarmowy, backlight, czyli podświetlenie, możemy sobie zmienić. No, nawet ładowarka nawet jest wyposażona w czujnik światła. Mamy dostępną funkcję automatycznego dostrajania jasności wyświetlacza do panujących warunków. No, uważam to za zbytek, ale generalnie nie przeszkadza to w niczym. O S Info, czyli informacja o systemie, możliwość zaktualizowania oprogramowania i self-testing. No, dostaliśmy informację, żeby nie podłączać baterii. Troszkę się pospieszyłem z tym testem. Już rozłączymy. No, ładowarka dosyć mocno informuje, że coś jest nie tak. Jeszcze raz włączymy ten test. No, wiele się nie wydarzyło, ale uznajmy, że, <clears throat> że test wyszedł pozytywnie, skoro nie dostajemy żadnej informacji ani czerwonych okienek. Cóż, podsumowując, to rozłączam sobie jeszcze te. Podsumowując, powiem szczerze, jestem szczerze zachwycony tą ładowarką, ponieważ naprawdę nie ma żadnych przycisków, którymi nie wiadomo generalnie co robić. Nie ma żadnych joysticków, które są jeszcze gorsze w obsłudze niż przyciski. Ma jedno jedyne pokrętło do obsługi całości urządzenia. Wygląda świetnie, jest mała, lekka, ma cooler.
Czytelny wyświetlacz, dodatkowa sygnalizacja stanu pracy. No moim zdaniem, powiem szczerze, dawno nie spotkałem tak udanej ładowarki w tak rozsądnych pieniądzach, więc pewnie też sobie taką zakupię, co i Wam polecam. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.